20 verletzt wurden. Nach ersten Erkenntnissen der Bahnen hatte der Intercity aus Berlin ein Signal zum Befahren des rechten Gleises erhalten. Eine Weiche war allerdings so gestellt, dass der Zug auf die linke Spur wechselte, wo er frontal auf den entgegenkommenden D-Zug aus Hannover prallte.
W rok 1993 Polska wkraczała z nadzieją, mając za sobą tak zwaną Noc Teczek i największe pożary lasów po II wojnie światowej, które miały miejsce w Kuźni Raciborskiej i Puszczy Noteckiej. Na Śląsku oczekiwano rozpoczęcia procesu maszynisty, który spowodował katastrofę kolejową na stacji Jęzor Centralny we wrześniu. Tymczasem w Niemczech kolej, która po 2 latach od zjednoczenia nadal była podzielona między dwa przedsiębiorstwa, także borykała się z problemami w sferze bezpieczeństwa. 15 listopada 1992 roku w Nordheim w Dolnej Saksonii w wykolejone wagony pociągu towarowego wjechał pociąg pospieszny. Zginęło 11 osób, a 52 zostały ranne. Ponad miesiąc później, 31 grudnia, na stacji Holthusen w wyniku najechania pociągu pospiesznego na manewrującą lokomotywę zginął maszynista pospiesznego, zaś 4 osoby zostały ranne. Wkrótce jednak miały ujawnić się kolejne problemy, tym razem w samym Berlinie. Na teren stolicy zjednoczonych już Niemiec wjechał pociąg pospieszny D10545 relacji Hannover Hauptbahnhof Berlin Zoologischer Garten. Na czele składu znajdowała się lokomotywa spalinowa serii 218 o numerze 267. Podróż przebiegała bez jakichkolwiek problemów do stacji Griebnitzsee. Za nią, już na terenie Berlina, maszynista pospiesznego usłyszał przez radio jakąś niezrozumiałą wypowiedź. Nie było to nic nadzwyczajnego. Co prawda Deutsche Bundesbahn i Deutsche Reichsbahn współpracowały ze sobą, jednak w dalszym ciągu używały swoich systemów radiowych. Po chwili skład wjechał na łuk znajdujący się tuż przed stacją Berlin-Wannsee. Tymczasem w pierwszym wagonie pociągu pospiesznego znajdował się Christoph Thiele, jadący do rodziny w stolicy Niemiec. Wyglądając przez okno po prawej stronie pociągu, zobaczył wyłaniający się zza drzew nadjeżdżający od strony centrum Berlina inny skład. Był to Intercity 995 Leo von Klenze relacji Berlin Hauptbahnhof Stuttgart Hauptbahnhof. W ułamku sekundy Thiele zorientował się, że oba składy znajdują się na tym samym torze i zrobił zdjęcie aparatem, który trzymał w rękach. Oba pociągi zderzyły się czołowo przy prędkości 70 km na godzinę, kilkaset metrów za warsztatami berlińskiego S-Bahnu w Wannsee, w środku lasu Düppel.
Jednostki berlińskiej Straży Pożarnej musiały zmierzyć się z niedostępnością miejsca katastrofy. Z pobliskiej Potsdamer Chaussee prowadziły tylko leśne ścieżki. Gdy ratownicy dotarli na miejsce, ich oczom ukazały się wbite w siebie lokomotywy, na które z kolei nabiegły pierwsze wagony, niszcząc połowę każdego z nich. A przy miejscu wypadku chodziło około 1200 pasażerów, którzy opuścili oba składy głównie w stanie szoku. W wypadku zginęły 3 osoby: maszynista, jego pomocnik oraz jeden pasażer z pociągu pospiesznego. Przyczyny tej najtragiczniejszej katastrofy kolejowej w powojennej historii Berlina miała wyjaśnić specjalna komisja. W pierwszych dniach po wypadku śledczy skupili się na obsadzie posterunków Griebnitzsee oraz Wannsee. Ponieważ odcinek ten był dwutorowy, dość szybko udało się dojść do wniosku, że błąd popełnił któryś z nich. Dyżurny ruchu w Griebnitzsee powiedział komisji, że wyświetlił pospiesznemu 10545 sygnał zezwalający na jazdę, prawdopodobnie HP1, czyli jedno światło zielone zezwalające na jazdę z prędkością rozkładową. Kluczem do wyjaśnienia całej sprawy została zatem stacja w Wannsee. W okresie przed wypadkiem na południowej głowicy stacji były prowadzone roboty, które spowodowały zamknięcie toru numer 1, zasadniczego dla pociągów wyjeżdżających z Berlina. Cały ruch przeniesiono na tor numer 2. Ponieważ jednak nadchodziły święta wielkanocne, Wielki Piątek w 1993 roku wypadł właśnie 9 kwietnia, a ruch jednotorowy na odcinku 4 km znacznie ograniczał przepustowość linii wylotowej na Poczdam, zdecydowano o wstrzymaniu prac i przywróceniu ruchu dwutorowego na ten okres. Problem polegał jednak na tym, iż w przypadku ułożenia przebiegu ze stacji Wannsee na tor numer 2 do Griebnitzsee niemożliwe było wyświetlenie sygnału zezwalającego na semaforach. Urządzenia po prostu na to nie pozwalały. Dyżurny musiał zatem używać sygnału ZS1, znanego pod nazwą Ersatzsignal, czyli sygnału zastępczego. Ruch na linii był na tyle duży przy zamknięciu toru numer 1, że dyżurny w Wannsee przyzwyczaił się do używania sygnału zastępczego na południowej głowicy stacji. Samo użycie sygnału zastępczego nie powinno jednak doprowadzić do katastrofy. Po drodze było bowiem kilka elementów, które mogły czołowemu zderzeniu zapobiec. Jednym z nich była reakcja maszynisty Intercity na zastępczy. Ponieważ przeżył wypadek, powiedział śledczym, iż na widok wyświetlonego ZS1 uznał, iż prace na południe od stacji Wannsee nadal są prowadzone. Tutaj pojawił się kolejny problem. Przed każdym objęciem pociągu maszyniści w Niemczech otrzymywali i otrzymują do dziś dokument przypominający polski wykaz ostrzeżeń stałych, jednak zawierający nie tylko ograniczenia prędkości. W dokumencie tym zawarto informację, iż na okres wakacji prace na południowej głowicy stacji Berlin-Wannsee były zawieszone, a ruch odbywał się po obu torach. Maszynista nie zapoznał się z dokumentem przed wyruszeniem w drogę z Berlina.
Pozostał jeszcze jeden problem. Ze słów dyżurnego z Griebnitzsee wynikało, że nadał drogą radiową polecenie, aby pociąg pospieszny się zatrzymał. Wynikało to z tego, że dyżurny z Wannsee zauważył swój błąd po minięciu sygnału zastępczego przez pociąg Intercity, jednak nie miał możliwości skontaktować się z lokomotywą. Griebnitzsee faktycznie wydało drogą radiową polecenie zatrzymania się dla pociągu 10545, jednak skład ten był już dość daleko od posterunku. Wiadomość w dobrej jakości odebrała z kolei załoga Intercity 995, jednak zignorowała ją, ponieważ nie była przeznaczona dla niej. Za taką sytuację z systemem radiowym odpowiadały Deutsche Reichsbahn, niemiecka poczta i berliński Senat, które nie dogadały się ze sobą co do częstotliwości, z jakich mogła korzystać DR. To z kolei miało swoje korzenie w powojennym podziale Niemiec. Za ruch kolejowy na terenie Berlina, zarówno przed, jak i po zjednoczeniu, odpowiadało DR. Wyjątkiem był zachodnioberliński S-Bahn, który od połowy lat 80. funkcjonował pod skrzydłami BVG. W efekcie dyżurni w Wannsee i Griebnitzsee byli wyposażeni w radia innego typu, przez co tylko dyżurny z Griebnitzsee mógł rozmawiać z załogami pociągów. Oficjalne wyniki śledztwa jako główną przyczynę wskazały błąd dyżurnego ruchu, jednak swoją rolę odegrało również przeciąganie liny co do częstotliwości radiowych i działanie maszynisty pociągu Intercity 995. Wyrok sądu wydany w sprawie katastrofy skazał dyżurnego na rok i 3 miesiące pozbawienia wolności w zawieszeniu na 2 lata, zaś maszynistę Intercity 995 na 10 miesięcy pozbawienia wolności, również w zawieszeniu na 2 lata. Po wypadku DB oraz DR zacieśniły współpracę, a 31 grudnia 1993 roku był ostatnim dniem funkcjonowania Deutsche Reichsbahn.